Siemano, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i witam was w odcinku informacyjnym, w którym odpowiem wam na trzy pytania. Pierwsze pytanie jest takie, dlaczego nie wrzucam filmów? Drugie pytanie jest takie, dlaczego nie ma filmów z głosem? A trzecie, czy odchodzę z YouTube'a? Zapraszam do oglądania. Odpalę sobie Brawl T V, żeby wam to wszystko na spokojnie wyjaśnić. No i odpowiedź na pierwsze pytanie jest taka, dlaczego nie wrzucam filmów? Ponieważ po prostu to, co robię aktualnie na YouTubie i te filmy, które wrzucam, nie sprawiają mi już radości. Po prostu dość mocno się wypaliłem. No i nie czuję już tego samego vibe'u do po prostu wrzucania filmów co kiedyś. Myślę, że takim drugim powodem, właśnie jeszcze odnoszącym się do tego pytania, jest oczywiście brak zasięgów na YouTubie. Moje zasięgi coraz bardziej zaczęły spadać, ponieważ Brawl Stars właśnie zaczęło ostatnio tracić na popularności. Myślę, że u innych twórców też mogliście to zauważyć, bo tutaj myślę, że no po prostu przez to, że coraz mniej osób gra w tą grę, to wyświetlenia są mniejsze pod filmami. A poza tym nie widzę sensu ciągnięcia cały czas i nagrywania tych samych filmów, czyli na przykład wbiłem jakąś tam ilość pucharków, wbiłem jakąś tam postać na y, na przykład pięćdziesiątą rangę, ponieważ odkąd też weszły te y, rangi pięćdziesiąte, to nie czuję już satysfakcji właściwie z wbijania rang. No, mógłbym, mogłem wam to nagrywać, że jakie tam pięćdziesiąte rangi dobiłem nowe i tak dalej, ile pucharków wbiłem, ale myślę, że w dzisiejszych czasach już to nikogo nie ciekawi. No i przez to, że właśnie tak jest, straciłem totalnie zajawę do nagrywania filmów. I to jest też w sumie odpowiedź trochę na drugie pytanie, dlaczego nie ma filmów z głosem, bo po prostu nawet jakbym miał nagrywać coś z głosem, no to nie mam powodu do tego, bo na przykład, nie wiem, wszystkie tematy o Brawl Stars aktualnie myślę są w miarę wyczerpane. Też twórcy nie wprowadzają niczego jakby nowego totalnie, co by zmieniło tą grę i nie ma o czym nagrywać tak informacyjnie. Albo jeśli chodzi o pucharki, myślę, że nikogo to aktualnie też nie interesuje. No i przez to to są w sumie takie powody, przez które zniknąłem na ponad miesiąc bez żadnego znaku życia. No bo po prostu właśnie no, nie czuję już ani tej przyjemności, ani nie ma czego nagrywać z Brawl Starsa, więc no myślę, że ta przerwa jest dosyć uzasadniona. U mnie na koncie zmieniło się głównie to, że yy, wbiłem parę postaci.
na pięćdziesiątą rangę. Teraz mam ich chyba z dwadzieścia sześć. No i mam te siedemdziesiąt dwa tysiące prawie pucharków i to jest właściwie tyle, co się zadziało przez ten ostatni czas, przez który nie nagrywałem. Przestałem nagrywać na jakiś czas, dlatego że nie motywują mnie suby, ponieważ no, nie dość, że YouTube nie promuje moich materiałów, to jeszcze gdy staram się yy, odbić, zrobić coś ciekawego, yy, nagrać jakiś film, no to jedyne co dostaję to ujemne suby. I tak jest za każdym razem. Wrzucam nowy film, mam coraz mniej subów. Yy, nie wiem, czy pamiętacie, ale już była taka sytuacja, że yy, wcześniej miałem trzy tysiące sześćset subów praktycznie, a teraz mój licznik subów wynosi jakoś trzy tysiące czterysta coś, więc jestem około dwieście subów w plecy. Yy, nagrywałem nowe filmiki, yy, testowałem różne pomysły, no i żaden nie przynosił efektów i to mnie po prostu strasznie też zdemotywowało do dalszego kręcenia tych filmów. Yy, no i teraz myślę, że już to jest ten czas, żeby przejść sobie do trzeciego pytania, yy, jakim jest, czy odchodzę z YouTube'a. I powiem wam tak, oczywiście z YouTube'a na pewno nie odchodzę, bo YouTube to jest moja zajawa. Jak nagrywam, to no sprawia mi to przyjemność i myślę, że bez sensu by było kończyć przez to, że Brawl Stars się kończy i YouTube nie za bardzo nie promuje tego, co robię. Więc wpadłem na taki pomysł, żeby co najmniej do wakacji przerzucić się na formy tylko i wyłącznie wrzucania shortsów, że jakby na tym kanale nie zobaczycie więcej długich filmów, w których sobie tak gadam, czy, czy coś opowiadam, coś robię, czy wbijam pucharki, bo to jest według mnie po prostu już nieciekawe. I myślę, że właśnie taki format shortsów będzie w miarę okej, bo y, shortsy to tam może czasami się wybije shorts, może się nie wybije, ale zawsze jest jakaś większa szansa, że nie stracę po prostu od razu tych subów. Nawet jak robię film na przykład trzy godziny, no i potem dostaję unsuby, no to nie będę miał po prostu przy wrzucaniu luźnych shortsów aż takiego stresu, że o, zrobię film i za chwilę stracę, nie wiem, dziesięć subów. Więc będą shortsy, które nie będą jakoś bardzo dopracowane, po prostu jak coś luźnego sobie zrobię w Brawl Stars albo w jakiejś innej grze, to wam wrzucę, ale pewnie w Brawl Stars. No i tyle. Właściwie to będą tego typu shortsy, albo coś czasami powiem na tych shortsach, jakąś ciekawostkę może. No i będę sprawdzał, po prostu testował, jak się sprawdza forma shortsów tylko i wyłącznie na kanale bez długich filmów. Ogólnie też przepraszam za to, że w tym filmie mogło być trochę zająknięć, trochę niedopowiedzeń albo powtórzeń, ponieważ nagrywam to na spontanie, nie przygotowałem sobie żadnego scenariusza i przez to mógł wyjść ten film trochę z małą płynnością.
Ale myślę, że zrozumieliście, o co mi chodzi i zaakceptujecie moją decyzję. Yy, czy z filmami długimi wrócę? Myślę, że jeszcze kiedyś tak, ale na pewno aktualnie to nie jest ten czas, żeby o tym myśleć, ponieważ po prostu zyskałem takie poczucie, że to, co robię, nie ma sensu, więc nie chcę po prostu tworzyć filmów z takim przekonaniem. Będę sobie wrzucał shortsy na spokojnie i myślę, że nie wiem, może w wakacje albo pod koniec roku wrócę po prostu z długimi filmami, jak będę miał albo trochę więcej subów, albo zasięgi mi wrócą. Też czasami podczas takiej długiej przerwy, na przykład raz na miesiąc albo półtorej miesiąca będę sobie wrzucał tako długi film z czegokolwiek, żeby sprawdzić, czy zasięgi mi wróciły. No i to by było w sumie głównie na tyle z tego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, czy podejmuję dobrą decyzję, czy jednak mam zostać, ale myślę, że dalsze po prostu zostanie i nagrywanie dla kilku osób tak właściwie, którzy oglądają, bo myślę, że takich stałych widzów aktualnych, co łapkują i komentują, to jest, nie wiem, może z dziesięć, nie więcej. No to napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Ja na razie przerzucam się tylko i wyłącznie na formę shortsów. Oczywiście nie odchodzę z YouTube'a, ale nie będę już robił długich filmów. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnych shortsów, może kiedyś długich filmów. No i siema.